Cześć. Skąd się bierze tlen na ISS? Na to pytanie odpowiem w dzisiejszym odcinku. Wyniesienie 1 kilograma czegokolwiek w kosmos kosztuje kilka tysięcy dolarów. Czy więc opłaca się dowozić na Międzynarodową Stację Kosmiczną powietrze? Otóż nie. Więc skąd ono się tam bierze? Bo przecież astronauci potrzebują go do oddychania. Tak się składa, że tlen nie jest dostarczany na ISS. Za to woda jest dostarczana na stację rakietami. Dodatkowy transport powietrza okazał się nieopłacalny. Na szczęście naukowcy znaleźli sposób na wytworzenie tlenu na miejscu. Woda wpływa do specjalnego urządzenia, które przy pomocy prądu elektrycznego rozbija cząsteczki wody na wodór i tlen. To zjawisko nazywa się elektrolizą. Teraz pozostaje tylko oddzielić tlen od wody i wodoru i gotowe. Na Ziemi łatwo jest to zrobić dzięki przyciąganiu ziemskiemu. To dla nas oczywiste, że woda zostanie na dole, a gaz wypłynie na powierzchnię i się ulotni. Ale w kosmosie grawitacja Ziemi nie działa, więc gaz pozostanie wymieszany z wodą. Więc jak go od niej oddzielić? Okazuje się, że wystarczy rozkręcić pojemnik wokół własnej osi. To wytworzy siłę odśrodkową, a woda przylgnie do ścianek pojemnika. Gaz natomiast pozostanie w środku. Wtedy wystarczy oddzielić wodór od tlenu i gotowe. Dostarczasz wodę, masz wodę i tlen. Więc okazuje się, że życie astronautów polega na tak prostym procesie, jakim jest elektroliza. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.